No dobra, zajebiście, nagrywa się. Witam serdecznie, tak? Poradnik, jaki dzisiaj oglądacie. Kliknęliście, bo chcecie grać w tą grę. Ale ta gra niestety, no, nie działa, tak? Nie no, gra działa, tylko myszka w niej nie działa, tak? Grać kurwa start game, load game, drive by. Chcecie kurwa sobie pograć kulturalnie, poruszyć kamerą w lewo, prawo, ale jest pewien problem, tak? Kamera w lewo, prawo nie chce iść, tak? Nie chce się ruszyć kamera lewo, prawo. Więc co w takiej sytuacji robicie? Nie wychodzicie z gry, alt escape, tak? Czyli kulturalne wyjście. I teraz tak, wchodzi wielki, wielki, mocarny menedżer zadań, w którym prawym klikacie na GTA SA, przejdź do szczegółów. Jeszcze raz klikacie prawym, macie ustaw koligację, wszystkie procesory, klikacie raz, procesor CPU 1 klikacie raz, OK, wszystko. Wchodzicie z powrotem do gry i patrzcie, jak prosto można naprawić myszkę. Tylko niestety trzeba to robić zawsze, jak się wchodzi do tej gry. I teraz możecie kurwa napierdalać do każdego balasa, tak jak go widzicie. Myślę, że poradnik bardzo schludny, tak, schludny. To będzie na tyle w dzisiejszym poradniku. Więcej chyba nie będzie. O, mego.